No, mówiłam, że mielone.
A jednak mielone będą.
Na bogato, słuchajcie, my dbamy o was, prawda?
Ale pachnie.
Bardzo proszę.
Zobaczymy, jak mam w środku.
Ale wielki. Tu wszystko trzeba na pół.
Ja zjem każdą porcję jedzenia, którą mi dadzą. Nie wyglądam, ale taka jest prawda.
Jak się długo czeka, to się nic nie wydaje za duże.
To chyba cytat z matki Teresy z Kalkuty, ale głowy nie damy.
To tak półtatarowy wyszedł.
<laughs> W ten subtelny sposób goście mówią, surowe mięcho nam dałyście.
Wołowiny można jeść na surowo. Jeżeli to jest wołowina, dziewczyny, to jest wołowina?
Tak, to jest wołowinka.
100%.
Czysta.
No to można jeść spokojnie.
A to cofamy krzywdzące komentarze o kocie.
No krwiste bałyśmy się zrobić, bo może ktoś byś nie chciał zjeść, nie? A jak amerykański, słuchaj.
Chciałam ci powiedzieć, jak ty to otworzysz ten paszczę, żeby to zjeść.
Normalnie. Jowita, pokaż mamie, co potrafisz.
Jakoś go ugryzę.
O Jezus Maria, po co ja jadłam obiad dzisiaj?
No nie powaliłaś na kolana. Weź sztućce.
A jak kotlecik wam smakuje? No właśnie.
Bardzo dobre.
Dobre, kotlet pyszny jest.
Nie spełniła się przepowiednia Michała, że jest przesolone.
No, bułki fajne. Bułki wyszły dobrze.
Ja biorę swoją porcję na wynos, bo ja też tyle nie zjem.
Dobrze.
Skoro mamy to za sobą, sprawdźmy, jak kwiatowy deser.
Wracając do kwiatków. Gdzie zebrałaś się? Na której łące?
Mam nadzieję, że jak zbierałyście mlecze, to chociaż je zdezynfekowałyście.
Czy nie były tam z tego parku dla psów?
To nie jest mleczek.
Słuchajcie, to jest normalnie zakupione, gotowe.
Słuchajcie, jedzą, czyli dobra jest, no. Bardzo dobre, naprawdę.
Tak.
Ja jestem oczarowany jedzeniem. Naprawdę. Sernik po prostu mistrzostwo świata. Bije na głowę chyba wszystkie dania.
Dziękujemy za jedzonko, za spotkanie.
Było miło, słuchajcie, nawet się nie stresowałam za mocno.